Całą tą wiedzę, którą, którą przywożę ze Stanów Zjednoczonych, gdzieś tam przerabiam sobie przede wszystkim z pododdziałami kontrterrorystycznymi, z którymi współpracuję. Każdy funkcjonariusz pracując w różnego rodzaju jednostce, w różnym pododdziale, w, w różnym pionie, no powinien znać te elementy.
Czym się różni amerykański policjant od polskiego policjanta?
A wygra. Żeby zmotywować Andrzeja do ciężkiej pracy, no to wygra Bartosiński. To jest firma, która może sobie zastrzec. Nie życzymy sobie sędziów, którzy sędziują gale freak fightowe i gdybym był prezesem takiego, takiej, takiej firmy, to ja bym tak zrobił.
Czołem brygada, Karol Garncarz z tej strony, z gościnnych progów M M A Legion Team Tarnów z południa Polski. Witam dzisiaj z Robertem Wardzałą. Dzień dobry, Robercie.
Dzień dobry, witam wszystkich.
Robercie, znamy się już no ładnych kilka lat, tak można powiedzieć. Obserwuję to, co się dzieje tu w Legionie. Kiedyś mieliśmy jeszcze w Tarnowskim Radiu okazję porozmawiać, ale od tego czasu też często się gdzieś przecinaliśmy i też chciałem doprowadzić do tej rozmowy, bo myślę, że jesteś na pewno barwnym człowiekiem, tak mogę o tobie powiedzieć, bo oprócz tego, że, że trenujesz tutaj w M M A Legion Team Tarnów, wykładasz na Akademii Tarnowskiej, szkolisz służby, policję i tak dalej, to jest też na pewno bardzo ciekawy etap twojego życia. No i też troszkę o M M A oczywiście opowiemy. No to w takim razie, co słychać w Legion Team Tarnów, może na początku?
Szkoda, że nie ma Radka Piechnika, bo myślę, że on by najlepiej tutaj wyłożył ci, co się dzieje. No, szkolimy przede wszystkim dzieci, młodzież, to jest nasz, że tak powiem, konik i tego będziemy się trzymać. Staramy się kształtować tą młodzież tak, żeby wyrosła z niej no, na pewno polskiej, ale też europejskiej, światowej klasy grupa zawodników. Mamy zawodników zawodowych, Krystian Blezień, Sławek Rawiński, wydaje mi się, że jeszcze nie powiedział ostatniego słowa. Od razu, Sławeczku, dziękuję ci za odżywki. Dla takiego emeryta jak ja naprawdę są eleganckie, ale oczywiście też dla wszystkich innych sportowców, także serdecznie polecam. Mamy grupy Muay Thai zawodnicze, mamy grupy M M A, no i tak jak wcześniej wspomniałem, grupy dziecięce. Wszystkich rodziców serdecznie zapraszam do zapisów dzieci do naszego klubu.
Jednego jeszcze nie wymieniłem, sędzia M M A. To też jest y, ważny element twojej pracy około, około tego sportu.
Były sędzia M M A, były sędzia M M A, tak jest, tak jest, tak jest.
Były sędzia M M A, tak. Czyli to już jest y, rozdział zamknięty, jeśli chodzi o sędziowanie?
To się jeszcze okaże, na ten, na ten moment tak.
Okej, okej.
Chcesz jeszcze dopytać, rozumiem.
Okay. To za moment, za moment, spokojnie, przejdziemy wszystko do, y, po kolei. Y, Legion Team Tarnów ma się dobrze, tak z perspektywy czasu, bo już wy działacie ładnych kilka lat. Gdzie tu jest?
Wiesz co, Legion Team Tarnów powstał w dwa tysiące jedenastym roku.
O właśnie, tak.
Oczywiście lokalizacje się zmieniały, bo najpierw było to gimnazjum, później była to ulica Tuchowska. No teraz jesteśmy w świetnym miejscu, zresztą potem jak jakieś przebitki zrobisz, no to bardzo dobrze było, gdybyś pokazał nasz klub.
Mhm.
No jest zainteresowanie sportami walki, nie tylko u nas w klubie, ale również w Tarnowie. Tak jak kiedyś ci powiedziałem, w moim przekonaniu Tarnów sportami walki stoi.
Mamy bardzo dużo dzieci, młodzieży i no, z perspektywy mojej, byłego zawodnika, trenera, instruktora, nauczyciela akademickiego, no to chyba jest najważniejsze.
Nauczyciel akademicki to jest pierwszy temat, który bym chciał rozwinąć. Czego ty szkolisz w takim razie, jeśli chodzi o Akademię Tarnowską?
Wiesz co, obecnie pracuję na stanowisku starszego wykładowcy w Katedrze Wychowania Fizycznego Akademii Tarnowskiej. Prowadzę...
Jak widzę A T, to mi się czasami myli Akademia Teatralna i mam ochotę tak <laughs> powiedzieć, a nie Akademia Tarnowska.
Ja nie mogę tak powiedzieć. <laughs> Nie, no i co? Prowadzę zajęcia przede wszystkim w Katedrze Wychowania Fizycznego. Są to zajęcia ze sportów walki, z wyszkolenia strzeleckiego. Obecnie mamy teraz nowy program, który wprowadziliśmy kilka, kilka, kilka miesięcy, kilkanaście miesięcy temu. Także obozy survivalowe, no, promocja ratownictwa, ogólnie rzecz biorąc medycznego. Dodatkowo prowadzę zajęcia dla administracji, gdzie administracji na kierunku administracja bezpieczeństwa wewnętrznego, gdzie prowadzę zajęcia z taktyki, technik interwencji pod służby mundurowe oraz również ze strzelectwa. Także ten wachlarz jest no, taki solidny.
Ten wachlarz powoduje, że przeskoczymy płynnie do, do drugiego tematu, jakim jest u ciebie szkolenie się w jednostkach jakby specjalnych. Poprawiaj mnie, jeśli ja źle to nazywam, bo czasami nazewnictwo tych wszystkich elementów nie jest łatwe. Ale gdy widzieliśmy się, nie wiem, dwa, trzy lata temu jeszcze w, w radiu, to wiem, że był Teksas, tam był etap szkolenia twojego, czyli jakby doskonalisz się w Stanach i przenosisz to potem do polskich służb mundurowych. Zgadza się? Opowiedz, jak to wygląda więcej, bo, bo jest to na pewno ciekawe i czasami jak obserwuję twoje storki na Instagramie, no to zachęcam, żeby założyć, nie wiem, TikTok i tam, wiesz, krok po kroku pokazywać czasami, jak się z czym.
No na, na, na to mnie już nie namówisz, już chyba za stary jestem na TikToka. Instagram i Facebook w zupełności wystarczy. Wiesz co, no dużo się nie zmieniło. No cały czas gdzieś pracuję nad tym, żeby cały czas poszerzać swoje horyzonty. Mm, Może zaczęło się to w ten sposób, że zacząłem po prostu prowadzić zajęcia z taktyki i technik interwencji na kierunku administracji bezpieczeństwa wewnętrznego, a ze względu na to, że pracuję na stanowisku dydaktycznym, no to muszę podnosić swoje kwalifikacje zawodowe, a jeżeli już podnosić swoje kwalifikacje zawodowe, to wśród najlepszych. Tak samo jak tutaj trenowałem, miałem przyjemność trenować najlepszych zawodników, Grzesiek Siwy, Krystian Blezień, kiedyś dawno, dawno temu Andrzej GRZEBYK. Tak samo teraz no, trenuję z najlepszymi i jeżdżę po naukę do najlepszych, czyli do Stanów Zjednoczonych. Wtedy rozmawialiśmy, akurat byłem po szkoleniu G S T w Teksasie, później było G S T dwa w Torrance. W tamtym roku byłem w, również w Teksasie, ale w Austin, gdzie szkoliłem się z zakresu programu E F C, Effective Fitness Combatives. No i w czerwcu tego roku lecę na poziom drugi i już się nie mogę doczekać. No i finalnie rzecz biorąc, całą tą wiedzę, którą, którą przywożę ze Stanów Zjednoczonych, gdzieś tam przerabiam sobie z, no przede wszystkim z pododdziałami Z tymi kontrterrorystycznymi, z którymi współpracuję. Wyrzucam niektóre elementy, dodaję. Tutaj przede wszystkim chciałem podziękować wszystkim chłopakom, którzy mi pomagają w tym. No i przekazuję wiedzę dalej, o ile ktoś chce korzystać z tej wiedzy.
No ale to jest na zasadzie, nie wiem, kwestia samoobrony, obsługi, reakcja na kogoś, gdy jesteś w zagrożeniu bezpośrednim, jak, jak to wygląda?
<clears throat> Wiesz co, wszystko to, co powiedziałeś. Natomiast no, są to taktyki, techniki podsłużby mundurowe. Każdy funkcjonariusz, każdy funkcjonariusz pracując w różnego rodzaju jednostce, w różnym pododdziale, w, w różnym pionie, no powinien znać te elementy i każdy z tych, z tych pionów ma, ma swoje zasady, działania, reguły, regulaminy. No i do tego wszystkiego można się, znaczy trzeba się podporządkować. A żeby być solidnym w tym, co się robi, no to trzeba trenować. I, i, i ja staram się wprowadzać te metody ze Stanów Zjednoczonych, ale przede wszystkim w formie modułu sportowo-taktycznego, czyli jeżeli chcesz być dobry, no to musisz trenować. Jedno szkolenie dwudniowe, jednodniowe, tygodniowe nic nie daje. To musi być system, to musi być proces, w którym funkcjonariusze muszą uczestniczyć, żeby być solidni i solidnie wykonywać swoją pracę. A że mam taką okazję i takie przywileje, że mogę współpracować z najlepszymi w Polsce, to też ten program z dnia na dzień, z kolejnego razu na kolejny raz jest coraz lepszy.
No i czy polskie służby łapią, czy działają według tego systemu, który ty powiedziałeś, że jest to proces, że musi to być proces, żeby to wszystko dobrze wyglądało? Czy jesteś po prostu zadowolony z tego, jak to w Polsce funkcjonuje od takiej kwestii organizacyjnej? Czy, czy właśnie ta wiedza, którą tu przywozisz ze Stanów, ona jest poprawnie przedstawiana i podawana dalej?
Wiesz co, ciężko mi powiedzieć. Wiesz co, no ja ogólnie wychodzę z założenia, siema Dawid, wychodzę z założenia, że ja nie jestem od ratowania świata. Ja mam program, który przywożę ze Stanów Zjednoczonych, który jest doskonalony w Polsce i jeżeli ktoś chce z niego korzystać, to po prostu zgłasza się do mnie i przekazuje tą wiedzę. Jeżeli nie, no to działa dalej na swój sposób. A czy ten sposób jest dobry? No to niech każdy funkcjonariusz w Polsce sobie odpowie.
Okej. A czym się różni amerykański policjant od polskiego policjanta na przykład, gdybyś?
No wiesz co, myślę, że tutaj można by długo rozmawiać na ten temat. Przede wszystkim przepisy prawa są inne w Stanach Zjednoczonych, inne w Polsce i myślę, że na tym, na tym powinniśmy się skupić, żeby gdzieś tam doskonalić te przepisy w Polsce, żeby każdy funkcjonariusz, no, nawet patrząc z perspektywy tego, co ja robię, miał możliwość szkolenia się, podnoszenia swoich kwalifikacji zawodowych, a doskonale o tym dobrze wiemy, że no, w Polsce niestety jest z tym słabo.
Dużo większe zagrożenie czeka na y, służby mundurowe w Stanach, a w porównaniu do Polski, jak to zaobserwowałeś? Bo może tam na inne zupełnie rzeczy zwracają uwagę, które nie są dostępne w Polsce. Jak wiemy, coś, co się nosi przy y, nodze na przykład. Nie chcę, <laughs> nie wiem, nie chcę, żeby mi, nie chcę, żeby mi YouTube zbanował tutaj za, za kwestię, y, że tak powiem.
A co się, a co się nosi przy nodze, Karol? Co nosisz przy nodze, Karol? Aha, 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 aha. Wiesz co, każda służba jest inna, funkcjonariusz w Teksasie boryka się z innymi problemami, funkcjonariusz w Tarnowie boryka się z innymi problemami. Ważne, żebyśmy dawali im możliwość szkolenia się i trenowania, bo to jest najważniejsze. Jeżeli damy im taką możliwość, no to wydaje mi się, że większość ludzi z tego korzysta. No nawet patrząc z perspektywy tego, że organizuję w sobotę szkolenie dla służb mundurowych z całej Polski, mam zapełnioną matę, listę zapełnioną ponad czterdziestu funkcjonariuszy z całej Polski przyjeżdża, no bo czuję taką potrzebę. Gdyby to wszystko było tak, jak ma wyglądać, miało ręce i nogi, no to, no to może to zainteresowanie byłoby słabsze. Nie wiem, nie wiem. Wiesz co, nie mnie to ocenić. Ja cieszę się, że to zainteresowanie jest, że nie chowam tego do szuflady, co przywożę ze Stanów Zjednoczonych, że wszystko to idzie tym torem, który sobie zaplanowałem, a co z tego dalej pójdzie, no to wyjdzie, to zobaczymy.
A jak tak poobserwowałeś trochę Stany Zjednoczone, to odnalazłbyś się tam na stałe na przykład, gdybyś miał taką okazję z rodziną wyjechać?
Wiesz co, ja już chyba kiedyś to powiedziałem w tym programie, że Tarnów to jest <laughs> moje miejsce na ziemi i się stąd nie wyprowadzam. Wiesz co, nie lubię dużych aglomeracji, dużych miast. Czuję się świetnie, wiesz, pracuję na Akademii Tarnowskiej, mieszkam na osiedlu Legionów, więc piechotką mogę sobie dojść do pracy, z pracy mogę sobie przyjść tutaj do klubu, wiesz, no wszystko tu jest spójne, fajne, uwielbiam to miasto i stąd się nie wyprowadzam.
No dobra, no to chociaż o gastronomii powiedz słowo. Co ci się tam spodobało w, w Stanach?
A, widzisz, no widzisz. No widzisz, no Dawid, szkoda, że już poszedł, zasmucił mnie tym, że zamknął swoją restaurację American Dream parę lat temu, więc mm, no tak, także tutaj w Tarnowie już tych najlepszych burgerów proamerykańskich nie ma. Natomiast no w Stanach, no tak, no tak, wiesz, gastronomia przede wszystkim burgery, przede wszystkim steki, przede wszystkim lokale na każdej ulicy. No ostatnio byłem w Austin w Teksasie, jest to takie miasto.
Tam Mike Tyson z Jake'em Paulem się w listopadzie widzieli w Austin w Teksasie właśnie.
Z kim?
Mike Tyson z Jake'em Paulem.
To tego pierwszego kojarzę, tego, to ten drugi to kto to jest?
No dobra, kontynuujmy.
Nie, no żartuję oczywiście, dobrze. A że to było miasto studenckie, jest miasto studenckie, bo jest tam jeden z największych uniwersytetów w Stanach Zjednoczonych, no to naprawdę na każdym kroku knajpa, lokal, yy, świetne jedzenie, no i też yy, fantastyczni ludzie, uśmiechnięci, pozytywni.
No właśnie, czasami ludzie mówią, że Amerykanie są sztucznie sympatyczni, sztucznie uśmiechnięci, bo wiemy, że tam hi, how are you, how you doing, to jest na każdym kroku.
Mhm.
Jednym to odpowiada, drugim nie. Ja bym życzył Polakom, żeby byli choć w połowie tak otwarci jak Amerykanie, bo mam wrażenie, że gdyby w Polsce na stacji benzynowej podejść do obcego mężczyzny i zapytać go, jak się pan dzisiaj ma, to mógłby dziwnie spojrzeć na, na ciebie, a gdybyś zadał to pytanie na stacji benzynowej, to byś, wiesz, zobaczył zwrotny uśmiech i odpowiedź.
Wiesz co, nie wiem, niech każdy Polak, że tak powiem, robi to, co uważa za stosowne. Cześć. Natomiast no, w Stanach faktycznie no, z tymi ludźmi, z którymi ja miałem do czynienia, no to pozytywne postacie, uśmiechnięci, nawet na ciężkich treningach, podczas ciężkich zajęć zawsze gdzieś tam ten uśmiech towarzyszył na ich twarzy i naprawdę, naprawdę dobrze się tam przebywa, ale tak jak wcześniej wspomniałem, no, krótki okres czasu, dziesięć dni i wracam do domu.
Zamykamy temat Stanów Zjednoczonych, wracamy do Polski, wracamy do M M A.
Zanim maj, zanim Krystian Blezień, to mamy jeszcze kwiecień, mamy Gliwice. Wspomniałeś już tu, że dawno, dawno temu trenował u was double champ Andrzej Grzebyk. Main event, drugie starcie z Bartosińskim. Na pewno walka, na którą polscy kibice M M A czekają z niecierpliwością. Mhm. Widzę po reakcjach w internecie, po oglądalności danych, nie wiem, wywiadów, zapowiedzi, komentarzy. To na pewno starcie nakręca fanów M M A i myślę, że dawno nie było też takiego medialno-sportowego zdarzenia. Jak ty obserwujesz, znając tutaj przez długie lata Andrzeja, na ten pojedynek?
Myślę, że to ciężki pojedynek dla Andrzeja będzie kolejny. Zresztą Bartos jest jednym z najlepszych polskich zawodników tej, tej, tej młodszej generacji, nie mówię tej najmłodszej. Dodatkowo no, jest rozdrażniony tą porażką z Mamedem, więc dla Andrzeja będzie to mocne, mocne, mocne wyzwanie. Niemniej jednak no, Andrzej jest jadowity, Andrzej może ustrzelić każdego. Dla mnie to przede wszystkim mocny sportowy pojedynek. Niech wygra lepszy.
A jak obserwujesz Andrzeja względem tego, co prezentował tu w M M A Legion Team Tarnów, a teraz? Dużo zmienił się ten zawodnik lub może się nie zmienił? Jaka jest twoja optyka?
Wiesz co, na pewno, na pewno zmienił, ponieważ zmienił sztab trenerski, inne przyzwyczajenia, inni, inni sparring partnerzy, inni trenerzy. Natomiast wiesz co, no to czas pokaże, czy, czy, czy to była dobra decyzja. Andrzejowi życzę jak najlepiej, ale też żeby być fair w stosunku do samego siebie, no to, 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 to Bartos jest jednym z ulubionych moich zawodników i no nie wiem, nie wiem, może być to ciężki pojedynek dla jednego i drugiego, a, a wygra, a wygra. Żeby zmotywować Andrzeja do ciężkiej pracy, no to wygra Bartosiński.
Okej. Gdyby tutaj się na tej macie Andrzej Grzebyk przygotowywał, na co byście, gdybyś był w jego sztabie trenerskim, na co byście zwracali szczególną uwagę względem Bartosińskiego?
Judo, Andrzej. Judo, zapomniałeś o judo. Wróć do judo.
To jest ten tip?
Tak.
Mamy inne pojedynki fajne na, na tej karcie. No bardzo medialne ogłoszenie, mimo że może sportowo nie jest to jakiś... No przede wszystkim tak, wypadł nam wczoraj Haratyk.
O, szkoda, szkoda, tak.
To szkoda, to szkoda tego pojedynku i z tego, co dzisiaj słuchałem w internecie, to chyba nie ma jakiegoś zastępstwa, po prostu pojedynek się wyautował z fight cardu.
Wiesz co, bardzo lubię walki Haratyka, bo naprawdę daje emocjonujące te pojedynki, twarda głowa, twarda szczęka i no szkoda, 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 że go nie będzie, ale tak jak wspomniałeś, no tych pojedynków jest naprawdę sporo i będą to dobre pojedynki. Będą to dobre pojedynki.
Pudzianowski Hall to jest trochę taki powrót do korzeni, mam wrażenie, dla K S W, bo takie, no mimo że...
A wiesz co, akurat jeżeli mówimy o tych dobrych pojedynkach, no to na ten jakoś bardzo nie czekam.
<laughs> No tak, mamy jeszcze Szpilka z Zimmermanem.
Z całym szacunkiem dla Mariusza, bo zrobił on bardzo dużo dla tej dyscypliny sportowej, natomiast no, są inne, fajniejsze, emocjonujące sporto- emocjonalnie sportowe pojedynki.
Mhm. Szpilka Zimmerman na przykład, to jest starcie, które cię jakoś e, intryguje.
Mam nadzieję, że wygra Artur.
Myślę, że tyle w tym temacie. Wiesz co, bardziej czekam na walkę Krakowiaka z Niedźwiedziem. Bardzo mi się podoba styl Krakowiaka. Ogólnie rzecz biorąc, ten team z Łodzi jakoś bardzo przypadł mi do gustu, nie wiem dlaczego. A z drugiej strony jest Adam Niedźwiedź, który, którego, którego też znam osobiście i lubię, a więc tam też tak pięćdziesiąt na pięćdziesiąt.
Dla mnie, powiem szczerze, postać Adama Niedźwiedzia jest troszkę tak, w pewnym momencie myślałem, że idzie bardziej w stronę bycia popularnym niż zawodnikiem, bo mam, miałem wrażenie, że on tam gdzieś się otarł o jakiś chyba program, Top Model chyba coś tam było.
To ty będziesz wiedział lepiej, to ja nie, ja się na tym nie znam.
A w, zauważyłem, że od pewnego czasu z powrotem mocno, mocno ruszył sportowo i, i znów na, na kartach K S W jest.
Wiesz co, z tego co się orientuję, no teraz przebywa w Stanach Zjednoczonych razem z Igorem Michaliszynem, gdzieś tam przygotowują się do, do swoich pojedynków. Myślę, że to może być Adam Niedźwiedź dwa zero. Adam Niedźwiedź dwa zero, zresztą tak samo jak Michaliszyn. Ja naprawdę parę lat patrzę na tego chłopaka, podziwiam jego pracę i no to też jest silne wzmocnienie tej kategorii wagowej.
Kogo tam jeszcze mamy na karcie z tych?
Laura Grzyb.
Laura Grzyb debiutuje, właśnie. To jest też dla świata boksu polskiego, myślę, że strata, bo zawodniczka, która miała potężne papiery na to, by, by iść w górę, ale wiemy, jak ten polski boks zawodowy, jeszcze tym bardziej jeśli chodzi o panie.
No wiesz co, no właśnie ja nie wiem, więc ewentualnie to ty musisz powiedzieć. Obstawiam, że raczej pewnie tam dużych zarobków nie było, nie?
No myślę, że tak. No i kwestia też pojedynków i, i ściągania tutaj zawodniczek bądź wysłania Laury gdzieś na walkę zagraniczną. No to jest ciężki rynek. Myślę, że Laura jest, ona ma tyle temperamentu w sobie, że pewnie chciałaby się, jakby mogła, to pewnie co miesiąc bić, walczyć.
Wiesz co, obserwuję tą dziewczynę, tym bardziej, że ona chyba kiedyś trenowała w Tarnowie u jednego z trenerów, tak?
Tak, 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 miała etap.
No właśnie, no właśnie. Nie no, przede wszystkim mocna zawodniczka, piękna kobieta. No kibicuję jej, kibicuję, mam nadzieję. No czy przede wszystkim, wiesz co, to jest dziewczyna, która gdzieś tam amatorsko na pewno walczyła, ma jakieś wyniki w kickboxingu, więc jestem ciekaw tego pojedynku, a przede wszystkim ciekaw jestem, jak właśnie Laura przekształciła się z zawodniczki pięściarki na zawodniczkę M M A, czy w ogóle to doszło do skutku.
Ona ma rywalkę dwa zero chyba z tego, co kojarzę. Wiesz, Tomek Adamek mówi, że pół roku trzeba, żeby zawodnik z boksu przeszedł do M M A, więc...
Tomek Adamek, mistrz, wielkie ukłony, natomiast niech zostanie przy boksie.
No i nie, on absolutnie się do M M A nie wybiera, tylko on tak też nieświadomie myślę, że to mówi, bo nieraz jak, nieraz jak go, myślę, że nieraz jak go kusili tam jakimiś starciami, to mówi, nie, to ja bym musiał przynajmniej z pół roku poświęcić, żeby się parteru <laughs> nauczyć, to wiesz, to jest takie, wiesz, myślę, że odpychanie <laughs> troszkę dłużej też mi się wydaje.
No myślę, że nieświadomie, myślę, myślę, że nie wie, co mówi. Aha, aha. To szanowny panie Tomku, troszkę dłużej.
Też mi się wydaje, że troszkę dłużej by zeszło. No dobra, te Gliwice, czy jeszcze tam coś mamy? Bo tak kurczę z głowy patrzyłem na fight card, ale nie.
No chyba gdzieś tam te walki takie, które gdzieś tam ja chcę oglądać, to mówiliśmy wszystkie.
Mhm.
No tak jak mówiliśmy, szkoda Haratyka.
Szkoda.
A, przepraszam, jeszcze Szymon Bajor, także serdecznie pozdrawiam Szymona.
O, tak, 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 tak.
Yy, no tutaj będę mu mocno kibicował.
No ostatnio Szymon walczył na gali w Tarnowie na dziewięćdziesiąt siedem. Czy jeszcze potem miał jakiś pojedynek? Mi się wydaje, że chyba sierpień to był jego ostatni występ.
Nie pamiętam. Nie, nie, chyba walczył, później przegrał. Yy, przegrał ostatni pojedynek.
Mhm. Czyli byłyby dwie porażki.
Ale nie pamiętam z kim. Nie pamię- A może to był Tarnów? Faktycznie, no być może, być może.
W każdym razie, no, żeby się na zielono zaświeciło, życzymy, nie?
Tak.
Eee, no to przechodzimy w takim razie, zaczepiając o tę galę w Tarnowie, bo tam Krystian Blezień zadebiutował w Federacji K S W, zwyciężając z Francuzem. Teraz jedzie do Francji, by znów zmierzyć się Francuzem w maju na gali K S W. Eee, opinie, predykcje, nastrój.
Polska dwa, Francja zero.
Myślisz?
Jestem tego pewny.
Ciężki czeka Krystiana e, pojedynek?
Nie ma łatwych pojedynków, wiesz, na tym poziomie już w K S W. Być może ten zawodnik o, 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 o pseudonimie Nemezis nie ma tych walk dużo, bo bodajże ma chyba rekord cztery jeden. Natomiast jest to były judoka i ogólnie rzecz biorąc, no gdzieś, wiesz, w tym M M A każdy może zaskoczyć, tym bardziej, że będzie walczył przed swoją publicznością, będzie chciał się pokazać z jak najlepszej strony, natomiast
A z drugiej strony wiemy, że czasami ta presja też potrafi w jakiś sposób, no, zamiast podnieść do góry, to trochę paraliżować, gdy się walczy u siebie.
no i żeby tym razem dla niego było dokładnie tak, jak ty mówisz.
Krystian niejednokrotnie pokazywał, że jest, wiesz, twardym gościem, który i potrafi przyjąć, a absolutnie go to nie stopuje, wręcz mam wrażenie, że, że nakręca. Ja już jakiś czas temu wiedziałem o tym pojedynku, cieszę się, że to będzie we Francji, bo też K S W jak bardzo mocno idzie w ten rynek francuski, więc tam pokazać się, wygrać z miejscowym bohaterem, myślę, że, że to może być duży krok dla Krystiana.
Wiesz co, każda walka zawodowa i zwycięstwo w walce zawodowej to jest jakiś prestiż dla zawodnika, tym bardziej, że no, Krystian, no to jest dopiero jego druga walka dla K S W. Przygotowuje się pod Radkiem Piechnikiem, także ja jestem tutaj spokojny o wynik tego pojedynku.
Ja już tam gdzieś wstępnie do Krystiana pisałem, więc myślę, że tu z kamerą do Legionu jeszcze wpadnę na pewno przed tym majowym pojedynkiem, więc może trenera Radka też się uda przy okazji złapać, może znajdzie chwilę na, na taki wywiad. Ostatni temat to jest sędziowanie, bo pamiętam, że ostatni raz widzieliśmy się chyba na gali w Nowym Sączu. To nie była twoja pierwsza gala K S W, którą sędziowałeś. Jak wspominasz ten, tę przygodę z K S W? Ile ona trwała, jak się to zakończyło i czy tęsknisz?
Wiesz co, z sędzią byłem od ponad dwóch lat, nie sędziowałem tylko i wyłącznie gal K S W, ale również inne polskie federacje. Po gali w Sączu sędziowałem jeszcze na jednej gali K S W pół roku później, dodatkowo mniejsze gale, natomiast ze względu na pewne sprawy związane z grupą sędziowską, z którą współpracowałem, no zakończyliśmy tą drogę. No co?
A to była grupa sędziowska?
No, grupa sędziów, no sędziowie ogólnie rzecz biorąc, to nie była jakaś taka, wiesz, No i co, jedyne co, to mogę pozdrowić wszystkich sędziów, z którymi miałem okazję współpracować.
A, okej.
Dziękuję panowie za te kilka lat pracy, powodzenia, trzymajcie się.
Od czego nauczyłeś się, yy, będąc sędzią K S W? Mam na myśli, od kogo może zaczerpałeś najwięcej, kogo tak wspominasz, co dał ci dużo, jeśli chodzi o twój wachlarz.
Łukasz Porębski. Łukasz, ty wiesz, o co chodzi. A tak to wiesz co, no myślę, że od każdego z sędziów, bo, bo i od Tomka Brondera, i od Piotrka Jarosza, który gdzieś tam pierwszy dał mi szansę pracy na, na galach, od Łukasza Bosackiego, no na którego wiesz, ogólnie rzecz biorąc lubiłem go podglądać gdzieś tam zanim się przemieszczałem, bo uczyć się od takiego sędziego, no to, to jest, to jest zaszczyt. No i wiesz, ogólnie nie miałem problemu tam z nikim, wiesz, no, no w porządku ludzie, fajni, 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 często byli zawodnicy. No ale nadszedł, ale nadszedł, że tak powiem, nadeszły trudne decyzje i takie musiały zostać podjęte.
No to jak już jesteś... No tak czasami, wiesz, bywa, że trzeba coś zamknąć, żeby się co, inne, co innego otworzyło. Nie da się zresztą też robić wszystkiego, obowiązków trochę masz.
Dokładnie tak.
No ale jak już jesteś poza tym systemem sędziowskim, że tak powiem, no to jest temat, który bym chciał może na koniec jeszcze poruszyć, bo ostatnio K S W zrezygnowało z między innymi Piotra Jarosza względem, mówi się tego, że miał okazję sędziować na galach freak fightowych.
Mhm.
Uważasz, że arbiter sportowy to jest coś, to jest osoba, która powinna być przypisana stricte do federacji sportowych, czy obecność profesjonalisty na galach freakowych też powinna być, mieć miejsce? No bo jednak mimo wszystko, skoro nawet poziom sportowy w tej klatce nie jest za duży, jakby on nie jest najważniejszy, jeśli chodzi o gale freak fightowe, no to mimo wszystko moim zdaniem przynajmniej ta osoba, która panuje nad odpowiednim porządkiem tego, co tam się dzieje, powinna być w stu procentach profesjonalistą i moim zdaniem topem.
Znasz moją opinię na temat gal freak fightowych. Natomiast no tutaj...
Ale nie pytam jakby...
No poczekaj, poczekaj, ale natomiast zgodzę się z, z tą y, opinią, y, że no gdzieś tam y, tych ludzi na tych eventach pseudosportowych no trzeba, trzeba pilnować, żeby nie zrobili sobie krzywdy, bo niestety gdy, jeżeli by się coś takiego wydarzyło, ktoś by zginął w tej klatce, no to dostałoby po dupie całe środowisko.
Mhm, tak.
Wiesz co, znam dwóch sędziów, znam dwóch sędziów M M A, którzy odmawiali pracy na takich galach. Był to Bosacki, był to Wardzała. Jeżeli kogoś pominę, no to z góry przepraszam, no, przepraszam, natomiast duża większość pracowała przy takich galach, no i, i dla mnie to też jest normalne, że chcą pracować, chcą zarabiać.
Czyli taka, yy, wiadomo, K S W jest prywatną firmą i jakby może sobie robić jak tam uważa za stosowne, tylko pytanie, czy właśnie takie karanie sędziów za to, że yy, profesjonalnie podchodzą nawet do takich yy, okołosportowych eventów. Yy,
No dobrze powiedziałeś, no to jest firma, która może sobie zastrzec, nie życzymy sobie sędziów, którzy sędziują gale freak fightowe i gdybym był prezesem takiego, takiej, takiej firmy, to ja bym tak zrobił, no ale wiesz, no to, to już jest To już jest sprawa szefostwa K S W.
A powiedz mi, bo jeśli mówisz, że miałeś okazję sędziować gale freakowe i odmówiłeś.
Nie miałem, nie miałem, odmówiłem, tak, tak, tak.
Znaczy miałeś propozycję, tak, o, o to mi chodzi, że miałeś propozycję sędziowania w, na galach freakowych, to powiedz, czy oni kusili jakimś, nie wiem, większym wynagrodzeniem względem gal sportowych? To miało coś ekstra?
No to nie, ale wiesz, to nie ma tutaj żadnej tajemnicy, że gale freakowe płaciły, płaciły większe pieniądze niż organizacje sportowe.
Mhm, okej. Ale mimo wszystko jakby nie byłeś zainteresowany tematem. Robercie, yy, najbliższy czas u ciebie, wspominałeś o tym, że chyba w czerwcu, tak jak dobrze kojarzę, szykuje się kolejny wyjazd do, do Stanów. Teraz wiem, w sobotę też będzie się działo.
W sobotę szkolenie, w sobotę szkolenie dla służb, yy, później czerwiec. W czerwcu wyjeżdżam do Stanów Zjednoczonych na kolejne szkolenie E F C, tym razem Pensylwania, miasteczko Mourneville, poziom drugi E F C, no tam już broń, walki w ciasnych pomieszczeniach, małych pomieszczeniach, samochody, także no już nie mogę się doczekać, aż przywiozę te materiały dla was.
No to słuchaj, może przy okazji, jak będziesz gdzieś w Stanach, to jakieś U F C można się zaczepić?
Wiesz co, wiesz co, nie sprawdzałem nawet, czy gdzieś tam w tych okolicach.
A byłeś? Miałeś okazję być na U F C?
Yy, tak, w Gdańsku. <laughs> Tak, w Gdańsku, w Gdańsku.
A, tu jak była w Polsce.
Wtedy Salim Touahri bodajże walczył wtedy, jeżeli chodzi o tutaj nasze okolice. Także byłem akurat u kolegi, który jest, kolegi, przyjaciela, który akurat tak się składa, że jest kontrterrorystą i razem dopingowaliśmy Salimowi.
Okej. No dobrze, no to w takim razie y, przegadaliśmy te tematy o sportowe, okołosportowe. W końcu, tak jak mówiłem na początku, jesteś barwną osobą, więc było o czym rozmawiać. Dziękuję bardzo, Robercie.
Dziękuję bardzo, Karol, dziękuję, pozdrawiam wszystkich.
Pozdrów ode mnie Stany Zjednoczone w czerwcu.
Yes, sir.